Rozdział drugi. Belle usiadła w fotelu sportowego samochodu. Jackie przytrzymał jej drzwi. Czy chcesz, żebym opuścił dach? Zapytał. Potrząsnęła głową. Nie, mam ze sobą szal. Nie protestowała, gdy Talia zaproponowała jej, by pojechała na przyjęcie razem z pierwszym drużbą. Ten dzień należał do jej siostry. Talia wciąż żywiła nadzieję, iż Belle i Jackie staną się parą. To też próbowała subtelnie popychać ich ku sobie. Belle nie miała serca powtarzać siostrze opowieści Jackeya o tym, jak bohatersko próbował uchronić przyjaciela przed losem gorszym niż śmierć. Teraz jednak żałowała, że zgodziła się na jazdę w jego towarzystwie. Ponieważ i tak nie miała zamiaru dotrzymać Jackeyowi towarzystwa do końca przyjęcia, sądziła, że lepiej byłoby, gdyby pojechała ze swoim bratem Rusem. Jackie zapalił silnik i spojrzał na nią. Czy chcesz teraz nałożyć szal? Ze zdziwieniem skinęła głową. Po raz pierwszy w życiu spotkała mężczyznę tak wyczulonego na potrzeby kobiety. Zapewne dlatego miał ich tak wiele, pomyślała. To tylko pozorna opiekuńczość. Tym bardziej należy mieć się na baczności. Wyciągnęła szal z zielonej torebki i obwiązała nim głowę. Jechali wąską wiejską drogą, tuż za limuzyną, która wiozła młodą parę. Na kolana Belle opadł biały płatek z bukietu. Bezmyślnie wzięła go do ręki i zgniotła między palcami. Może powinna już dawno pójść do łóżka z jakimkolwiek mężczyzną. Wówczas nie byłoby takie ważne, czy prześpi się z Jackiem, czy nie. Mogłaby to zrobić, nie rozmyślając nawet wiele nad tym, co się stanie później. Zastanawiasz się, czy rzucić swoje perły przed wieprze? Zapytał Jackie lekkim tonem, nie spuszczając wzroku z drogi przed sobą. Belle wstrzymała oddech, ale nic nie odpowiedziała. Jackie zmienił bieg i zwrócił na nią nieprzeniknione spojrzenie ciemnych oczu. Dlaczego nie chcesz ze mną się spotykać, Annabel? To moja sprawa. Ale dlaczego? Wyczuła w jego głosie gniew i odpowiedziała ze wzburzeniem. Nie mam ochoty spotykać się z tobą. Dlaczego? Co mam ci odpowiedzieć? Wyliczyć listę twoich wad?
Zawołał z desperacją. Tak! Potrząsnęła głową. Coraz bardziej żałowała, że nie porozmawiała z Talią szczerze, nie wyjaśniła, dlaczego wolałaby pojechać na przyjęcie w innym towarzystwie. Tylko że Talia wierzyła w potęgę miłości i zapewne próbowałaby ją przekonać, że Jackie może się zmienić, a poza tym Belle wcześniej sama nie wierzyła, by krótka przejażdżka mogła do tego stopnia osłabić jej determinację. Jackie jednak pociągał ją tak bardzo, że nie była w stanie już dłużej udawać obojętności wobec niego. Myślę, że sam znasz swoje wady. Nie muszę ci ich wyliczać, odrzekła w końcu. Proszę, wymień te, które ci najbardziej przeszkadzają, powiedział zmysłowym głosem, od którego Belle poczuła słabość w kolanach. Jackie, czego ty właściwie chcesz? Zirytowała się. Znów oderwał wzrok od krętej górskiej drogi i spojrzał na nią przelotnie. Chcę się z tobą widywać, a ty tego nie chcesz? Więc powiedz mi dlaczego. Belle nie wytrzymała. Pewnie dlatego, że dla ciebie widywać oznacza to samo, co pójść do łóżka. A dla ciebie nie, stwierdził Jackie spokojnie, zmieniając bieg. Owszem, dla mnie to poważna różnica, powiedziała stanowczo. Jackie pokiwał głową i z idealną precyzją wziął kilka górskich zakrętów. Wyjechali z doliny i naraz roztoczył się przed nimi wspaniały widok. W dole, otoczonymi drzewami, stał kościół. Dookoła niego rozpościerały się pola, farmy i sady owocowe. Powiedz mi, Belle, czy masz duże doświadczenie w sprawach seksu? Zapytał Jackie tym samym spokojnym tonem. A więc nie odgadł. Belle ciekawa była, czy uwierzyłby jej, gdyby wyznała mu prawdę. Niewielkie, stwierdziła. Tak jak przypuszczałem. Bo gdybyś miała duże doświadczenie, wiedziałabyś, że w naszym przypadku słowa widywać się i pójść do łóżka oznaczają to samo. A to dlatego, że jesteśmy jak beczka z benzyną i zapalona zapałka. Te słowa, wypowiedziane niskim, pełnym napięcia głosem, sprawiły, że przez ciało Belle przeszedł dreszcz. Na chwilę przymknęła oczy.
Czy Jackie naprawdę tak myślał? Czyżby takie właśnie były jego uczucia do niej? A może tylko... Tak, na pewno mówił to każdej kobiecie, którą obrał sobie za cel. Ta myśl sprawiła, że Belle oprzytomniała i udało jej się odpowiedzieć w miarę spokojnie. Jestem pewna, że w swoim bogatym życiu natrafiłeś już na wiele beczek z benzyną. Jackie miał ochotę powiedzieć, że nigdy jeszcze nie czuł się tak jak teraz. Wiedział jednak, że zabrzmiałoby to jak obietnica. On zaś w zasadzie nie składał żadnych obietnic, których nie miał zamiaru dotrzymać. Nie zwodził kobiet złudnymi przyrzeczeniami i nigdy nie kłamał w łóżku. Prawdę mówiąc, nie musiał tego robić. Niewiele kobiet domagało się od niego deklaracji dożywotniej wierności. Najczęściej zależało im tylko na przeżyciu miłej przygody, a to mógł im dać bez oporu. Sądzę, że ty również spotkałaś wiele zapalonych zapałek. Ale ile ty masz właściwie lat? 22? Ton jego głosu sprawił, że Belle stawała się coraz bardziej spięta. Do tej pory nie sądziła, by Jackie właśnie ją obrał sobie za cel. Przypuszczała, że dzwonił do niej po prostu wtedy, gdy natrafił na jej numer, wertując całą listę w notesie. Niejednokrotnie przychodziło jej do głowy, że Jackie wyczuwa, ile ją kosztuje opór i rozmyślnie się nią bawi. Gdyby tak doświadczony mężczyzna jak on rzeczywiście zapragnął ją zdobyć, jak mogłaby mu się oprzeć? Wybacz, nie odpowiadam natychmiast na twoje sondażowe pytania dotyczące mojego życia osobistego. Czy masz coś przeciwko temu, by ujawnić swój wiek? Zapytał Jackie, zerkając z ukosa. Mam wystarczająco wiele lat, by zdawać sobie sprawę z tego, co robię. Jackie uśmiechnął się. Czego ty szukasz, Belle? Obietnicy wiecznej miłości? Takie rzeczy w obecnych czasach nie zdarzają się zbyt często. Szukam mężczyzny, który zechce przynajmniej wziąć pod uwagę, że wieczna miłość może istnieć. Odparła spokojnie, z wielką pewnością siebie, niezrażona ironią w jego głosie. Ale wydaje mi się, że ty nie należysz do tej grupy.
Nigdy nie okłamuj porządnej kobiety. Inne nie będą ci zadawać żadnych pytań, więc nie musisz się o nie martwić. To była kolejna z zasad przekazanych Jackowi przez babcię. Wiedział oczywiście, że zasady babci były staroświeckie, ale nawet w dzieciństwie nie próbował jej tego uzmysłowić. Uświadomił sobie ze zdumieniem, że po raz pierwszy w życiu próbuje namówić oporną kobietę, by poszła z nim do łóżka. Jedną z jego podstawowych zasad było, by nigdy nie narzucać się damie, która nie wykazuje zainteresowania jego osobą. Nie potrafił jednak wytrzymać. Belle, ja nie należę do mężczyzn, którzy się żenią, jeśli ci o to chodzi. Ale myślę, że moglibyśmy przeżyć razem coś bardzo miłego. Gdybyś dostawał dolara za każdym razem, gdy mówiłeś to jakiejś kobiecie, to na pewno byłbyś już bardzo bogaty. Nie mówiłem tego jeszcze żadnej kobiecie. Belle przygryzła wargę. Wolała mu nie wierzyć, bo jeśli mówił prawdę, oznaczało to, że statystycznie rzecz biorąc, jej szansa na spotkanie innego mężczyzny, który wywierałby na nią podobne wrażenie jak Jackie, nie była wielka. A jeśli już nigdy nie spotka nikogo, kto pociągałby ją równie mocno, czy wówczas pozostanie dziewicą do końca życia? A może wyląduje w łóżku z pierwszym lepszym facetem? W takim razie może byłoby lepiej poddać się urokowi Jackiea, pomimo że nie obiecywał jej żadnej wspólnej przyszłości. Wzięła się w garść i powiedziała sobie stanowczo. Jackie na pewno kłamie. Są rzeczy ważniejsze od przyjemności seksualnych. Odrzekła z wielką pewnością siebie, choć przecież nie miała jeszcze pojęcia, jak ważny może stać się dla niej seks. A gdy siedziała obok Jackeya, zaczynało jej się wydawać, że może on być znacznie istotniejszy, niż przypuszczała. Jackie znowu zwrócił na nią przenikliwe spojrzenie. Miałaś kiepskich kochanków, mruknął lekceważąco. Belle tylko wzruszyła ramionami. Skręcili w boczną drogę i po kilkudziesięciu metrach zatrzymali się przed masywną bramą. Przed nimi stała biała limuzyna Tali i Brada. Jackie wrzucił bieg na luz i niespodziewanie pogładził Belle po policzku, wzbudzając w niej falę zmysłowej przyjemności.
Seks to o wiele więcej niż sądzisz, powiedział cicho. Belle przymknęła oczy. Wściekła na siebie i na niego, na seks, obietnice, uwodzenie i dziewictwo, na wszystkie te bzdury. Wzięła głęboki oddech i odpowiedziała mu lodowatym spojrzeniem. Posłuchaj, Jackie, a gdybym powiedziała tak, gdybyśmy spędzili razem kilka szalonych nocy i gdyby się okazało, że rzeczywiście łączy nas coś wyjątkowego, to czy naprawdę myślisz, że wolałabym przez resztę życia żałować, że to już się nie powtórzy? Nie sądzisz, że lepiej w ogóle tego nie poznać? W poprzednim odcinku. Posłuchaj, Jackie, a gdybym powiedziała tak, gdybyśmy spędzili razem kilka szalonych nocy i gdyby się okazało, że rzeczywiście łączy nas coś wyjątkowego, to czy naprawdę myślisz, że wolałabym resztę życia żałować, że to już się nie powtórzy? Nie sądzisz, że lepiej w ogóle tego nie poznać? Jackie nie potrafił znaleźć odpowiedzi. To był zupełnie dla niego nowy punkt widzenia. Ty uważasz, że przyjemność seksualna jest celem samym w sobie? Ciągnęła Belle gorączkowo, jakby chciała przekonać także i siebie. Ja zaś jestem zdania, że celem przyjemności seksualnej jest zbliżenie ludzi do siebie, by mogli utworzyć związek pełen miłości. Nasze punkty widzenia są tak różne, że jakikolwiek kompromis wydaje mi się niemożliwy. Rozległo się trąbienie klaksonu. Brama otworzyła się i limuzyna przejechała przez nią pierwsza, wiodąc za sobą długi sznur samochodów. Ktoś powtórzył dźwięk klaksonu. Za nim poszli i inni. I naraz ze wszystkich stron otoczyła ich kakofonia dźwięków. Jackie puścił sprzęgło i ruszył za limuzyną. W milczeniu dotarli przed front hotelu. Lokaje w liberiach natychmiast znaleźli się przy drzwiczkach. Ze wszystkich samochodów wysypali się goście. Panna młoda i druhna od razu pobiegły do toalety. Było to luksusowe pomieszczenie, pełne dywanów, luster i pluszowych foteli. Belle z westchnieniem ulgi ściągnęła z głowy szal i przeczesując włosy spojrzała na siostrę. Najpierw trzeba się tobą zająć, stwierdziła. Talia posłusznie usiadła na wyściełanej ławeczce przed lustrem.
Czy naprawdę wszystko poszło dobrze? Dopytywała z niepokojem, gdy Belle poprawiała jej welon. Byłam taka... sama nie wiem. Czułam się jak we śnie i widziałam tylko Barda. To było oczywiste, uśmiechnęła się jej siostra. Ślub był bardzo piękny. Wspaniała atmosfera, a Bard promieniał, jakby znalazł świętego Grala. Mówiła, zastanawiając się, czy kiedyś spotka mężczyznę, który będzie patrzył w taki sposób na nią. Jeśli nie, to czy będzie żałować tego, co mogłaby przeżyć razem z Jackiem? Wstań, to ci poprawię sukienkę, zakomenderowała. Obecność Belle zawsze uspokajała Talię. O, dziękuję ci, siostrzyczko, ty zawsze potrafisz zachować zimną krew. Szkoda, że ja nie jestem taka jak ty. Belle uśmiechnęła się lekko, wygładzając fałdy białego jedwabiu. W następnej kolejności zajęła się sobą. Jej powiewna, szmaragdowa sukienka stanowiła dobre tło dla sukni siostry. Obydwie miały we włosach białe kwiaty. Wyglądam jak ty w wersji dla ubogich, uśmiechnęła się. Talia spojrzała na siostrę. Nigdy nie słyszałam, żeby ktoś określił Jackiego jako ubogiego. Jackiego? Interesuje wyłącznie przelotny flirt. Nie bądź tego taka pewna. Pamiętaj tylko, że musisz złapać mój bukiet, a potem sama zobaczysz. Nie znasz Jackiego Drummonda, mruknęła Belle. Ale widzę, jak wyglądasz i czuję też, że on ci się podoba, nie ustępowała Talia. No chodźmy. W eleganckiej sali serwowano już drinki i kanapki. Do sióstr natychmiast podszedł kelner. Jeśli zechcą panie oddać mi bukiety, to wstawię je do wazonów, rzekł. Brad i Jackie stali razem w grupie rozbawionych gości. Belle przebiegła wzrokiem salę w poszukiwaniu jakiejś innej grupki, do której mogłaby się przyłączyć. Ale większość twarzy była nieznajoma. Z kłopotu wybawiła ją Talia, która wzięła siostrę pod ramię i pociągnęła za sobą. Grupka otaczająca Brada natychmiast rozstąpiła się przed nimi. Jackie z uśmiechem podał Belle kieliszek z szampanem. Zachowałem dla ciebie. Dziękuję, odrzekła niepewnie. Brad lekko uniósł brwi i natychmiast podbiegło do niego dwóch kelnerów z tacami pełnych kieliszków z musującym płynem. Zachowałeś? Powtórzyła Belle z ironią. Jackie również sięgnął po szampana. Skąd miałem wiedzieć? Mogło przecież zabraknąć szampana. Na tej sali jest mnóstwo miłośników alkoholu.
Uniósł kieliszek. Belle roześmiała się i potrząsnęła głową. Zamierzała jak najszybciej się oddalić. Ale jakiś stojący obok mężczyzna coś do niej powiedział, zmuszając ją do pozostania na miejscu. Masz ochotę wyjść na zewnątrz? Zapytał Jackie. Jedna ze ścian pomieszczenia była przeszklona. Za nią znajdował się piękny, kilkupoziomowy taras z wodospadem. Prowadziły nań szeroko otwarte drzwi. Tam jest chyba cieplej, zauważył Jackie. W sali panował chłód. Obsługa przewidziała, że atmosfera wkrótce stanie się gorąca i zadbała o to, by nie było zbyt duszno. Oczywiście, rzekła Belle, nieznacznie odsuwając się od niego. Jackie poczuł lekką ulgę. Prawdę mówiąc, jego słowa w samochodzie podyktowane były brawurą. Spodziewał się, że Belle tylko się roześmieje i zapewni go, iż nie może go ścierpieć. Ona jednak przyznała, że unika go właśnie dlatego, iż ją pociąga. To wyznanie sprawiło, że coraz trudniej było mu kontrolować swoje zachowanie. Chyba mógłbym się w niej zakochać na zawsze, pomyślał. Ale w tej samej chwili uświadomił sobie, do czego zmierza i otrząsnął się ze wzburzeniem. Wiedział, że tego nie zrobi. Nie mógł obiecać Belle żadnej wspólnej przyszłości. Jego dziadek zrujnował życie dwóm kobietom, próbując udawać kogoś, kim nie był. A jego rodzice wciąż jeszcze byli razem tylko dlatego, że matka potrafiła w nieskończoność wybaczać ojcu. Jednak po raz pierwszy raz w życiu zrozumiał, że nie wszyscy mężczyźni okłamują kobiety z premedytacją. Łatwo było się łudzić, gdy się czegoś bardzo pragnęło. I Jackie sądził, że nie jest tu żadnym wyjątkiem. Twój dziadek powiedział mi, że kocha ją tak, jak nigdy nie kochał mnie. I gdyby się z nią ożenił, to potrafiłby być jej wierny do końca swych dni. Ale jeśli zostanie ze mną, to oboje będziemy nieszczęśliwi. Pozwoliła mu więc odejść, ale tamta kobieta wcale nie miała z nim lżejszego życia niż ja. Pozostał jej wierny tylko przez miesiąc. Nigdy nie uświadomił sobie, kim właściwie jest. Słuchając tej historii, Jackie myślał zawsze, że być może dziadek znał siebie i z zimną krwią oszukał obydwie kobiety. Trochę usprawiedliwiało go to, że żył w innych czasach. Teraz jednak znów zaczął się zastanawiać. Może jedyna różnica między nim a dziadkiem polegała na tym, że on nigdy jeszcze nie pragnął kobiety na tyle mocno, by zacząć oszukiwać samego siebie. Koniec rozdziału drugiego.